I proszę Państwa, to jest głęboka prawda. Procent jest głupi, bo z procentem można zrobić wszystko. W tej chwili z takich systemów, które zbierają informacje i pokazują informacje, prawdę mówiąc często bez ładu i składu, jest mnóstwo. Wygrywa w takim sensie, o jakim mówił pan minister Boni, ten, kto potrafi przekazać informację ustrukturowaną, przejrzystą, wiarygodną, rzetelną i dopasowaną jakby do stanu rzeczywistości kulturalnej, w której aktualnie jesteśmy. To nie jest wcale takie oczywiste i łatwe i tutaj też niestety systemy zbierania danych trzeba bardzo poważnie po, e, przebudować, żebyśmy mieli prawdziwą informację o tym, co się dzieje. Podejmowanie decyzji, e, prowadzenie polityk kulturalnych, inwestowanie w infrastrukturę kulturalną, w tym również biblioteki, inwestowanie w rozwój kompetencji kadry i tak dalej. Bez tego typu informacji no, nie bardzo jest możliwe do, do realizacji. I jeszcze, żeby też nie przedłużać tego pierwszego, jak rozumiem, zabrania głosu, chciałam powiedzieć, z jakiego rodzaju bazami my w tej chwili mamy do czynienia, jakie udało nam się zbudować. Otóż mamy zbudowaną bazę na podstawie Banku Danych Regionalnych G U S, jak powiedziałam, bardzo niedoskonałą, w sensie tego, że G U S po prostu nie zbiera tak informacji, jakbyśmy chcieli. Bazę danych o kulturze B I P, jest to nasza baza testowa. Chcieliśmy zobaczyć, jak w Biuletynie Informacji Publicznej dane o kulturze są reprezentowane. I otóż, proszę Państwa, to jest ostatnia sprawa, w której mówi się w B I P-ie. Weźmy takie niezwykłe miasto jak Zamość, w którym od lat wskaźniki pokazują, że nakłady jednostek, jednostki samorządu terytorialnego na kulturę są najwyższe w skali kraju, w ogóle wyższe niż w Warszawie. I otóż w B I P-ie z kolei informacja na temat bibliotek zawiera słów zero. Wskaźnik czytelnictwa wcale w takim Zamościu nie jest wysoki. Więc można powiedzieć, gdzie się podziewają na miłość boską te pieniądze. No pewnie idą na ochronę infrastruktury urbanistycznej. Wiadomo, że Zamość jest perłą w koronie, prawda, renesansową, tak? Dalej, mamy bazę danych o programach ministra Szpon i tutaj jest niezwykle wdzięczna pani dyrektor Zini Jarmoszuk, która właśnie była inicjatorką jakby opracowania tej bazy właśnie dla potrzeb Obserwatorium Żywej Kultury. Ta baza zawiera nie tylko, proszę Państwa, informacje na temat właśnie szczegółowych nakładów na wszystkie programy ministra od poziomu gminy do poziomu województwa, ale ta, to, co sposób opracowania tej bazy pokazuje również, Cały szereg bardzo użytecznych danych społecznych właśnie świadczących o kapitale ludzkim. Na przykład można tam opracować wskaźniki na podstawie właśnie zawartości tej bazy szpon, które pokazują jakby usieciowienie i zaradność finansową wnioskodawców, które pokazują efektywność ich starania o, o dofinansowanie i tak dalej, i tak dalej. No tutaj mogłabym dużo jeszcze mówić. W tej chwili przygotowujemy dwie kolejne bazy, które są oparte na, na materiale internetowym, mianowicie na stronach internetowych jednostek samorządu terytorialnego i na portalach informacji kulturalnej, no, w skali kraju. I lada moment będziemy już wlewać, że tak powiem, do tego systemu informacje dotyczące właśnie infrastruktury kulturalnej, tak jak ona się jest prezentowana na stronach jednostek samorządu terytorialnego i w portalach informacji kulturalnej. Będziemy też do końca roku mamy jeszcze opracować wydarzenia, więc zobaczymy na przykład z punktu widzenia dzisiejszego naszego tematu, jakiego rodzaju wydarzenia oprócz wypożyczania książek, oprócz tej standardowej działalności, dzieją się w bibliotekach. Tutaj chcę tylko przypomnieć, że profesor Tomasz Szlendak mówi o nowoczesnych instytucjach kultury, w tym o bibliotekach, jako o instytucjach czy miejscach wielozmysłowych. To jest bardzo dyskusyjna sprawa, o tym również mówił właśnie mój przedmówca. Czy rzeczywiście biblioteka powinna być wzorowana na galerii handlowej, gdzie wszystkie możliwe po, y, potrzeby kulturalne są hurtem zaspokajane w jednym miejscu, czy jednak powinna być świątynią książki? To jest bardzo poważny wybór, przed którym stoimy.
Dziękuję. A, a w, zadała pani to ostatnie pytanie, a jak pani na to odpowiada?
Dziękuję bardzo.
Jaką pani ma preferencję?
Znaczy ja, ja bym wolała, żeby biblioteka została jednak świątynią książki, a nie była takim miejscem jak muzeum e, właśnie, które też chce być wszystkim naraz. Myślę, że ludziom się znudzi ten model właśnie takiego centrum wielozmysłowego i będą tęsknić do miejsc właśnie tradycyjnych i wyspecjalizowanych, no, w których bywanie będzie kształtowało pewien rodzaj snobizmu kulturalnego, którego nam bardzo dzisiaj brakuje.
Tak, panie ministrze, to ja proszę sobie też tak zakonotować ten punkt, bo może do tego wrócimy. Mówię do pana ministra Boniego, ale też do pana ministra Zdrojewskiego, bo jak rozumiem, ta koncepcja, którą teraz jakby przyjmujemy, i to nawet dość entuzjastycznie, budowania z bibliotek czy wokół bibliotek takich centrów multikulturalnych, A że ona jest trochę w, w kontradykcji z tym, co mówiła przed chwilą pani Barbara Fatyga, taką wizją dosyć tradycyjną i odświętną tej instytucji kultury. To do tego za momencik wrócimy. Ja rozumiem, że i też dlatego pozwoliłem, żeby pani, prosiłem, żeby przekazała też sporo takich informacji użytecznych. Może poza jedną, proszę podać adres internetowy, którym najłatwiej dotrzeć do tych baz.
To jest adres, proszę Państwa, B. No właśnie, ja bardzo żałuję, że niestety ze względów technicznych nie udało mi się po prostu Państwu tego pokazać, bo najłatwiej to byłoby zobaczyć i żeby Państwo zobaczyli, jak rzeczywiście dużo już informacji można uzyskać z tej bazy.
Tak. Dobrze, tak, tak, tak. Mm. Tak.
To jest w w w kropka beta, beta slash mojapolis kropka p l.
Beta.
Beta slash
Slash.
albo może i kropka.
No.
Proszę Państwa, ja prawdę mówiąc wchodzę do tej bazy po prostu wrzucając do wyszukiwarki Google'a hasło Moja Polis i też pierwszy adres, który wychodzi, to jest ten właśnie właściwy, gdzie można tą y, y, bazę znaleźć.
No dobrze, to moja polis. Dobrze. Dobrze, dziękuję bardzo. Pani Barbara Fatyga reprezentuje, jak rozumiem, w tej naszej Republice Książki służby wywiadowcze i rozpoznania, no, tak? Co jest niesłychanie ważne. A teraz pan Piotr Kołodziejczyk, wiceminister spraw wewnętrznych i administracji, czyli reprezentant jednego z resortów siłowych, ale tym razem w innej roli, ponieważ pan minister odpowiada także za tworzenie infrastruktury informatycznej państwa i pytanie naturalne, no, na ile ta infrastruktura informatyczna może być także siecią dostępu do kultury, na ile już nią jest.
Dziękuję bardzo za to, że Republika Książki zechciała mieć w swoich granicach przedstawicieli resortu siłowego. Będziemy starać się bronić. <clears throat> My tutaj z panem ministrem Bonim kiedyś sobie żartowaliśmy, że ten resort siłowy to tak chodził na przykład za mną od lat, bo kiedyś panowie przyjeżdżali, mówili: dzień dobry, jesteśmy z radia, pan pozwoli do radiowozu, a teraz, <clears throat> a teraz los sprawił, że, że ja w tym siłowym jestem. Jak infrastruktura teleinformatyczna może poprawić dostęp do dóbr kultury? Spróbuję najpierw zdefiniować pojęcie infrastruktury, rozdzielając je na takie trzy części. Część pierwsza to jest infrastruktura twarda i tu to są sieci, to są łącza radiowe, to są komputery, serwery, I tutaj rzeczywiście spory postęp się dokonał już w tej dziedzinie. Ten postęp dokonał się w dużym stopniu dzięki inwestycjom poczynionym przez operatorów prywatnych. Natomiast państwo przygotowuje też duży, duży postęp w tej dziedzinie. Są regionalne programy operacyjne w szesnastu województwach, programy budowy sieci światłowodowych, sieci szerokopasmowych. Jest projekt już realizowany przez ministra spraw wewnętrznych dla potrzeb sieci O S T sto dwanaście, ale redefiniujemy ten projekt w taki sposób, by on służył również zastosowaniem cywilnym. Otóż nie wydaje się nam za zasadne, by w tym świecie globalnym, w świecie powszechnego dostępu tworzyć wydzielone sieci dla zastosowań, nazwijmy to siłowych, a odrębnie dla kulturalnych. To byłoby marnotrawienie zasobów. Wiele działań w tej dziedzinie podjęły też samorządy, oferując w, w różnych miejscach na przykład sieci bezprzewodowe. To są, to jest przykład Rzeszowa, to jest przykład miasta Poznania, które uruchomiło sieć punktów dostępowych w obszarach staromiejskich, podnoszącym dostęp do dóbr kultury, na przykład do przewodników, do, do informacji, które są normalnie niedostępne. No bo właśnie na przykład w poznańskim ratuszu są takie szkice zgromadzone w Muzeum Historii Miasta Poznania, które nie mogą być z powodów technicznych publicznie eksploatowane, ale, ale można je obejrzeć dzięki, dzięki przeglądarce internetowej, stojąc przed ratuszem czy w jego wnętrzu. Wreszcie są całe projekty, które mają dostarczyć, umożliwić fizyczny dostęp do internetu. To są punkty publicznego dostępu do internetu, też realizowane przez wiele wspólnot lokalnych, samorządów, ale również przez dostawców komercy, przez, przez firmy komercyjne działające na, na rynku, widzące w tym dostarczeniu taką, takie uzupełnienie swojej oferty, więc znamy przypadki, w, że, że sieci, takie hotspoty są umieszczane w kawiarniach, w, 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 w jakichś solarnia, solariach, miejscach, w centrach fitness i, i, i wielu innych tego typu miejscach, również finansowane ze środków prywatnych. I są też podejmowane działania zmierzające do zapobiegania wykluczeniu cyfrowemu, ponieważ z badań wynika, że my chętniej korzystamy z dostępu do sieci w swoich własnych domach niż w miejscach publicznych, więc Takie projekty też są prowadzone. Jest